Zaraz rozpoczniemy tę historię, ale zanim to zrobimy, proszę cię o coś bardzo ważnego. Większość osób ogląda takie historie po cichu, bez subskrypcji. Aż 99% widzów nadal nie jest zapisanych do kanału, co naprawdę zniechęca do dalszego tworzenia. Jeśli chcesz wspierać ten kanał, jeśli chcesz, aby kolejne emocjonujące i prawdziwe opowieści mogły tu nadal powstawać, zasubskrybuj teraz i zostaw komentarz, pisząc, z jakiego kraju i miasta mnie oglądasz. Dziękuję ci szczerze. To ogromnie pomaga. A teraz usiądź wygodnie, bo za chwilę usłyszysz historię, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Historię pragnienia, które przyszło w najgorszym możliwym momencie. Moje imię nie jest ważne. A może kiedyś było, zanim wszystko zaczęło inaczej brzmieć, zanim proste uczucia zamieniły się w coś, od czego wciąż próbuję uciec. Mam 32 lata i od 5 mieszkam w Meksyku, w mieście Puebla, między kolorowymi ulicami, zapachem kukurydzy i chili, który o poranku miesza się z dymem zgrillowanych tacos. Zawsze uważałam, że tutaj człowiek łatwiej oddycha, że słońce potrafi złagodzić napięcia, że śmiech ludzi w Mercado Hidalgo przypomina, że życie bywa proste. Bywało, zanim przestało takie być. Mój dzień zaczyna się wcześnie, zwykle zanim miasto zdąży się rozgrzać. Prowadzę niewielką pracownię rękodzieła na rogu Avenida Reforma, gdzie sprzedaję wyroby z ceramiki, małe talerzyki, ręcznie malowane naczynia, czasem drobne figurki inspirowane sztuką ludową. To nie jest biznes, który przynosi majątek, ale pozwala mi oddychać, trzymać pędzel, mieć swój świat. A przynajmniej tak myślałam, dopóki nie zaczęło brakować mi powietrza, ale nie przez obowiązki, tylko przez kogoś, kto nie powinien był znaczyć więcej niż przechodzień. Znam go od dawna. Za długo, żeby mówić, że to przypadek. Za długo, żebym mogła udawać, że nie wiem, jaki ma uśmiech i jak brzmi jego głos, gdy mówi coś zbyt cicho. Jego imię brzmi twardo, krótkie, jakby nacięte nożem. Luis. Pracuje w kawiarni obok mojego sklepu. Tej z turkusową markizą, która w lecie broni przed słońcem, a w porze deszczu przed nagłymi ulewami. Kiedyś był tylko częścią tła. Podawał mi kawę, czasem zagadał o pogodę, czasem o klientów. Był uprzejmy, może sympatyczny, ale nic więcej. Aż któregoś dnia przestał być tłem, nalewając kawę w taki sposób, że zobaczyłam linię jego ramienia i pomyślałam, że to absurd, że takie rzeczy w ogóle się zauważa. Nie wiem, kiedy zaczęłam czekać na ten moment, kiedy jego dłoń, mijając moją przy płaceniu, wydała mi się bliżej niż powinna. Nie dotknął mnie, ale jakby dotknęła mnie sama możliwość. To był pierwszy sygnał, którego nie powinnam była czuć, a jednak poczułam. I to właśnie wtedy zaczęło mi brakować powietrza, jakbym w małej pracowni nagle przestała mieć przestrzeń. Mózg próbował zaprzeczyć, przypominał, że nie jestem dziewczyną szukającą flirtu, że mam swoje życie, spokój, rutynę, że mam męża, mąż. To słowo, które kiedyś brzmiało jak bezpieczny dom, dzisiaj brzmi jak ciężkie drzwi, które zamykają się od środka.
Omar jest dobrym człowiekiem, stabilnym, uczciwym, przewidywalnym do bólu. Nie ma w nim ryzyka, nie ma tajemnicy. Kochaliśmy się kiedyś spokojnie, jakby małżeństwo było obietnicą równowagi, a nie namiętności. Ostatnio jednak nasze życie stało się czymś mechanicznym, jakby nikt z nas nie był już naprawdę obecny. Rozmowy o rachunkach, szybkie obiady, rzadkie spojrzenia. Czasem czuję, że dzielimy tylko adres. Wiedziałam, że to normalne, że małżeństwa czasem trwają jak stary budynek. Stoją, choć nikt ich już nie odnawia. Ale nigdy nie myślałam, że w takim czasie pojawi się ktoś, kto sprawi, że zacznie mi brakować czegoś, czego nie powinnam pragnąć. Luis nie zrobił nic niewłaściwego. Żadnego flirtu, żadnego gestu ponad uprzejmość. Tylko spojrzenie. Jedno, dłuższe niż inne, jakby na moment świat przestał być ulicą, hałasem, klientami. Jakbyśmy oboje zapomnieli mrugnąć. Nie powinnam była tego pamiętać. A pamiętam. Pamiętam dokładnie kąt, pod jakim patrzył. Nawet kolor kubka, który trzymał. Czerwony, z pękniętym uchem. Pamiętam, jak moje ciało zareagowało, jakby to nie ja byłam jego właścicielką. To uczucie nie miało żadnego prawa wejść do mojego życia. A jednak weszło, cicho, nieproszone jak szept, którego nie da się oddzielić od własnych myśli. Tamtego dnia wróciłam do domu jak zwykle. Słońce paliło, jakby Meksyk próbował wypalić ze mnie głupotę. Omar oglądał wiadomości, talerz z jedzeniem czekał na stole, a ja czułam się jak ktoś, kto nosi w środku sekret, nawet jeśli jeszcze go nie wypowiedział. Zjadłam powoli, słuchałam o lokalnych protestach, o wypadku na autostradzie 150D, o politykach, którzy obiecywali zmiany. A jednak jedyne, o czym myślałam, to kubek z pękniętym uchem i spojrzenie, które trwało za długo. Wtedy zrozumiałam, że coś się zaczęło. Coś, co nie miało prawa istnieć. Coś, co mogło zmienić więcej niż chciałam. I właśnie wtedy usłyszałam, jak ktoś puka do drzwi. Kto puka do drzwi o tej godzinie? To pytanie wyrwało mnie z myśli szybciej niż jakiekolwiek poczucie winy. Była już prawie 9:00 wieczorem. Ulice Puebla zaczynały się wyciszać, a dźwięki miasta powoli ustępowały odgłosowi talerzy mytych w sąsiednich mieszkaniach i oddechowi wentylatorów, które walczyły z nocnym ciepłem. Omar podniósł wzrok z nad telewizora, jakby ktoś przerwał mu rytuał, którego nie wolno było zakłócać. Spojrzał na mnie pytająco, jakby oczekiwał, że to ja wstanę i otworzę. Wstałam. Moje ciało poruszyło się automatycznie, zanim serce zdążyło zareagować. Kiedy podeszłam do drzwi, miałam wrażenie, że każdy krok robi więcej hałasu niż powinien. Jakby podłoga chciała mnie ostrzec, że lepiej byłoby udawać, że nikogo nie ma. Ale już było za późno. Delikatne, ale stanowcze pukanie powtórzyło się raz jeszcze, tym razem krócej, jakby ktoś powiedział: wiem, że tam jesteś.
Otworzyłam. A po drugiej stronie stała Waleria, nasza sąsiadka z trzeciego piętra. Miała może 26 lat, wesoła, ruchliwa, zawsze uśmiechnięta na klatce schodowej. Jedna z tych osób, które pędzą przez życie jak taniec. Lekko, szybko, czasem chaotycznie. Tego wieczoru jednak jej oczy nie miały w sobie lekkości. Były jakby przygaszone, zmęczone albo pełne czegoś, czego nie umiałam nazwać. Trzymała w rękach mały pojemnik z jedzeniem, jakby zamierzała przynieść nam coś, jak się to tutaj robi, z życzliwości, z sąsiedzkiego zwyczaju, z obowiązku, który nie wiadomo skąd się wziął. Przepraszam, że tak późno, powiedziała cicho. Pomyślałam, że przyniosę wam trochę mole poblano, zostało nam po kolacji. Moja mama gotowała. Jej głos drżał lekko. W Meksyku życzliwość bywała normą, jedzenie formą dialogu, ale nagle wydawało mi się, że to nie o jedzenie chodziło. Omar podszedł bliżej, przejmując pudełko. Dziękujemy, naprawdę nie trzeba było, powiedział z uśmiechem, tym samym, który rezerwował dla ludzi spoza domu. Dla mnie nie używał go już od dawna. Waleria kiwnęła głową, jakby chciała coś jeszcze dodać, ale usta pozostały zamknięte. Jej spojrzenie, szybkie i niespokojne, prześlizgnęło się po mnie, jakby chciała sprawdzić, czy widzę w niej coś, czego nie ukrywa tak dobrze, jak myśli. I w tym spojrzeniu było więcej niepokoju niż uprzejmości. Czułam, że powinnam zapytać, co się stało? Czy potrzebujesz pomocy? Ale Omar już zamykał drzwi, jakby prosty gest jedzenia kończył cały temat. Kiedy wróciłam na swoje miejsce przy stole, poczułam, jak powietrze znów staje się ciężkie. Czułam na plecach obecność czegoś niewypowiedzianego, czegoś, co nie miało formy, a jednak zajmowało przestrzeń między mną a światem. Omar otworzył pudełko. Zaczął mieszać jedzenie łyżką, jakby to była scena z codziennego życia. Jakby nic w tym nie było dziwnego. Ale było. Wtedy to zauważyłam. Na plastikowym pojemniku, tuż przy brzegu naklejki z ceną, była smuga. Ciemna, przeciągła linia jak od tuszu, jak od rozmazanego makijażu, jak ślad łzy. Ta smuga nie była częścią grafiki. Była śladem. Czyimś śladem. I nagle Waleria przestała być sąsiadką z uśmiechem. Stała się kimś, kto właśnie próbował oddychać. Omar nie zwrócił na to uwagi. Jadł, jakby nic się nie zmieniło, jakby Waleria była tylko sąsiadką z jedzeniem. A ja poczułam, że coś w tej historii z Luisem, z moją własną słabością, z moim małżeństwem, z moim życiem, zaczyna się splatać z czymś innym, z czymś, czego nie rozumiałam. Noc była długa. Omar zasnął szybko jak zwykle, a ja leżałam w ciemności, słuchając oddechów miasta. Puebla nocą jest pełna ukrytych historii. Śmiech z barów, kłótnie na ulicach, muzyka, która nigdy nie śpi. Ale tej nocy usłyszałam tylko jedną rzecz. Delikatne szuranie na korytarzu, jakby ktoś chodził tam i z powrotem.
Jakby nie potrafił wejść ani odejść. A potem, tuż przed 3:00 nad ranem, usłyszałam tłumiony płacz. Kobiecy. I nie miałam już wątpliwości, do kogo należał. Następnego dnia, kiedy otworzyłam sklep, próbowałam zapomnieć o tym wszystkim. O spojrzeniu Walerii, o płaczu na korytarzu, o tym wszystkim, czego nie umiałam nazwać. Skupiłam się na pracy, na pędzlu w dłoni, na fakturze gliny. Ale moje ciało wiedziało, że coś jest nie tak. Serce bije szybciej nie tylko przez pragnienie. Bije też przez strach. Około południa usłyszałam dzwonek wejściowy kawiarni obok. Nie musiałam patrzeć. Wiedziałam, że to on. Luis. I wtedy usłyszałam jego głos zwracający się do mnie. Chcesz dziś przerwy? Mogę przynieść ci kawę. Jego ton był spokojny, ale w oczach miał coś nowego. Coś cięższego. Coś, co wyglądało jak troska? A może tylko chciałam to w nim zobaczyć. Coś we mnie pękło. I zanim zdążyłam odpowiedzieć, Waleria weszła do mojego sklepu. Miała czerwone oczy. I spojrzała na mnie tak, jakby już wiedziała, że ja też niosę w sobie sekret. I powiedziała tylko jedno zdanie. Muszę ci coś powiedzieć. Waleria usiadła naprzeciwko mnie przy małym, okrągłym stoliku, na którym wciąż schła glina, czekając na dalsze formowanie. Jej dłonie drżały tak bardzo, że bałam się, że zaraz przewróci pędzle albo rozbije jedną z miseczek. Luis, który stał jeszcze w drzwiach, spojrzał na nią, jakby chciał coś powiedzieć, ale zrezygnował. Wyszedł cicho, zamykając za sobą drzwi, zostawiając nas w ciężkiej ciszy. Waleria nie zaczęła od razu. Przez moment milczała, wpatrując się w podłogę, jakby szukała tam słów. A ja wiedziałam, że to, co powie za chwilę, nie będzie czymś małym. Patrzyłam na jej czerwone oczy, na grymas ust, na napięte ramiona i poczułam, że nie przyszła tu z czymś błahym. To nie były plotki, nie było to coś łatwego do wypowiedzenia. Ja... Zaczęła, ale głos jej się załamał. Wzięła głęboki wdech. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, czy powinnam, ale nie mam z kim o tym porozmawiać. Moje serce zaczęło bić szybciej, jak echo, jak lustro, jak chwila, w której wiesz, że nie jesteś gotowy, ale i tak musisz słuchać. Znalazłam wiadomości, powiedziała w końcu, patrząc na mnie tak, jakby szukała oparcia. Na telefonie mojego narzeczonego. Rozmawia z kimś codziennie. Pisze rzeczy, których nigdy nie powiedział mi. Czułość, zainteresowanie. Wszystko. Ale nie znam tej kobiety. Nie wiem, kim jest. Słowo narzeczony uderzyło mnie, jakby sama je wypowiedziała zbyt głośno. Cały świat Walerii, cały jej płacz, cała niepewność pochodziła z jednego zdania, z cichego dialogu w ekranie telefonu.
Jak łatwo można rozbić czyjeś serce, nawet bez dotyku. Czy to było coś fizycznego? Spotkania? Zapytałam ostrożnie. Potrząsnęła głową. Nie. To samo mówił. Przysięgał, że nie. Ale jej usta drgnęły w bólu. Nie potrzebuję dotyku, żeby czuć się zdradzona. Te słowa przeszły przez moje ciało jak prąd. Nie potrzebuję dotyku, żeby czuć się zdradzona. Czyż nie było to dokładnie to, co ja przeżywałam? Uczucie, którego nie powinno być. Pragnienie, które trwa tylko w spojrzeniach, myślach, w sekundach milczenia. Granica nie została przekroczona w ciele, ale w pragnieniu. I wtedy dotarło do mnie, że Waleria nie przyszła tu tylko po pocieszenie. Ona przyszła szukać odpowiedzi, której nie miała. A ja byłam jedyną osobą, która właśnie rozumiała ten rodzaj zdrady. Zdrady, która nie potrzebowała pocałunków. Nie potrzebowała łóżka. Nie potrzebowała nawet skóry. Czy powinnam mu wybaczyć? Zapytała. Skoro nie dotknął jej, skoro to tylko słowa? Tylko słowa. A jednak te słowa sprawiły, że płakała na korytarzu całą noc. Popatrzyłam na nią długo, zbyt długo. I w tych sekundach poczułam całą brutalność tego, co czułam do Luisa. Mojego milczącego sekretu. Mojej słabości, która nie należała do nikogo, ale groziła, że zabierze mi wszystko. Chciałam odpowiedzieć mądrze. Chciałam odpowiedzieć dojrzale. Chciałam jej powiedzieć coś, co nie brzmiałoby jak hipokryzja. Ale zanim zdążyłam otworzyć usta, drzwi kawiarni znów się poruszyły. Luis wrócił, trzymając kubek kawy. Postawił go ostrożnie na ladzie, nie patrząc na mnie, ale ja widziałam napięcie w jego ramionach. Słyszał nas? Waleria spojrzała w jego stronę, jakby nagle jej historia miała coś wspólnego z nim. Coś, czego ja też jeszcze do końca nie rozumiałam. Nie byłam zazdrosna, ale poczułam to ukłucie, niepewność, dziwną obcość w ciele. Jakby moje tajemnice, moje emocje były nagle zbyt widoczne. Waleria wstała. Muszę wracać, wyszeptała. Dziękuję, że wysłuchałaś. Przytuliła mnie krótko, a w jej uścisku była bezradność. Strach. I coś jeszcze. Pytanie, którego nie wypowiedziała. A ty? Co ukrywasz? Kiedy wyszła, zostałam sama z Luisem, który wciąż nie patrzył mi w oczy. Jego obecność była ciężka, bardziej niż powinna. Powinnaś coś zjeść, pracujesz od rana, powiedział, zerkając na mnie przez ramię. Jego głos był miękki. Za miękki. Po tym, co właśnie usłyszałam, zabrzmiał jak obietnica, której nie wolno mi dotknąć. I wtedy zadał jedno zdanie, które wybiło mi oddech z piersi. Czy wszystko u ciebie w porządku? To było pytanie niewinne, ale nie dla kogoś, kto ukrywa w sobie pragnienie. I odpowiedź, którą wypowiedziałam, była najgorszą częścią.
Tak. U mnie wszystko dobrze. To było kłamstwo. I w tym kłamstwie stał się jeszcze ważniejszy. Pod koniec dnia wróciłam do domu. Jakby wracał ktoś, kto nie pasuje już do miejsca, które kiedyś było jego. Omar czekał na mnie z herbatą. Był troskliwy. Zbyt troskliwy. Jakby czuł, że coś zaczyna odrywać mnie od niego, choć nie miał na to dowodów. Spojrzał na mnie. Coś się stało dzisiaj? I wtedy znów skłamałam. Nie. Nic. Omar uśmiechnął się i pocałował mnie w czoło. A ja poczułam, że zdrada, która nie ma ciała, zaczyna właśnie zabierać moją duszę. Tej nocy nie spałam. A kiedy o świcie zasnęłam choć na chwilę, obudził mnie SMS z nieznanego numeru. Czy mogę porozmawiać z tobą prywatnie? Nie był podpisany, ale wiedziałam, że to nie był Omar. I nie był też Luis. To był numer narzeczonego Walerii. Telefon zadrżał w mojej dłoni, jakby był czymś żywym, jakby wiedział, że jego zawartość zmieni coś, co powinno pozostać nienaruszone. Patrzyłam na wiadomość długo, zbyt długo, jak ktoś, kto stoi na skraju wysokiego budynku i nie wie, czy ma skoczyć, czy odejść. Czy mogę porozmawiać z tobą prywatnie? Słowa proste, a jednak czuło się w nich ciężar. Dłonie zaczęły mi drżeć. Czułam, że jeśli odpowiem, nie będę już tą samą kobietą. Czy powinnam powiedzieć o tym Walerii? Czy ona wie, czy domyśla się, że jej narzeczony ma mój numer? A może to przypadek? Może on szuka rady, chce kogoś obcego, byle kogo, byle nie ją? W Meksyku ludzie tak często szukają obcych do wyznania tych rzeczy, których nie mają odwagi powiedzieć bliskim. Przez chwilę walczyłam ze sobą, patrząc na telefon, jakby to był klucz do cudzej historii, ale też do mojej własnej. A potem, zanim moje sumienie zdążyło mnie zatrzymać, napisałam: Kim jesteś? Odpowiedź pojawiła się prawie natychmiast, jakby czekał. Nazywam się Javier. Myślę, że znasz moją narzeczoną, Walerię. Serce mi przyspieszyło. Czułam, jak coś ściska moje gardło. Javier. Ten, który według Walerii nie dotknął nigdy innej kobiety. Ten, który miał tylko słowa, ale słowa, które bolały bardziej niż uderzenie. Napisałam ostrożnie: Tak, znam ją. Co się stało? Minęły 2 minuty. Dwie długie, ciężkie minuty, a potem przyszedł kolejny SMS. Chciałem zapytać, czy ona mówiła z tobą o czymś ostatnio? W tym momencie skłamałam po raz kolejny, ale tym razem w obronie kogoś innego. Nie, nic ważnego. Nie wiem, dlaczego to zrobiłam. Może dlatego, że Waleria szukała wsparcia, a nie zdrady swojej historii. Może dlatego, że czułam, że tajemnice mają swój ciężar i nie wszystkim wolno je przenosić. Telefon znów zadrżał. Myślisz, że ona mnie kocha? To pytanie było jak cios.
Jakby ktoś nagle włożył mi do dłoni granat, oczekując, że go rozbroję. I zanim zdążyłam odpowiedzieć, poczułam obecność tuż za sobą. Omar. Stał w drzwiach, oparty o framugę, wciąż w piżamie, z zaspanymi oczami, ale czymś jeszcze w spojrzeniu, podejrzeniem. Jego twarz nie była zła, ale była czujna. Rzadko taka bywała. Z kim piszesz tak wcześnie? Zapytał. Sekunda, w której wybiera się kłamstwo, jest zawsze dłuższa niż prawda. Z Walerią. Napisała do mnie. Powiedziałam, pierwszy raz tego dnia mówiąc półprawdę. Omar skinął głową, ale w jego oczach było coś, czego dawno nie widziałam. Ciekawość. Może nawet niepokój. A może to ja przyzwyczaiłam się do jego obojętności tak bardzo, że zainteresowanie zaczęło wyglądać jak zagrożenie. Po jego wyjściu chciałam kontynuować rozmowę z Javierem, ale coś mnie zatrzymało. Coś we mnie mówiło, nie wchodź dalej. A jednak inna część mnie szeptała. Już weszłaś, nie możesz się cofnąć. Nie odpisałam przez kilka godzin. W pracy starałam się udawać, że telefon mnie nie pali. Próbowałam skupić się na glinie, na barwach, na oddechu. Ale oczy ciągle uciekały w stronę kawiarni obok. Luis pracował jak zwykle, ale coś w jego ruchach było inne. Jakby był spięty. Jakby wiedział, że coś się zmienia. Nie tylko w moim życiu, ale też w jego własnym. W połowie dnia, gdy ruch klientów osłabł, Luis wszedł do mojego sklepu, trzymając kawę. Tym razem nie była to zwykła uprzejmość. Położył kubek i nie odszedł. Stanął naprzeciwko mnie w niewielkiej odległości. Za blisko. Czy to przez wczoraj? Zapytał. Zaskoczył mnie. Nie odpowiedział pytaniem o moje zdrowie. Nie udawał neutralności. Po prostu dotknął sedna. Co masz na myśli? Zapytałam, choć wiedziałam. Luis patrzył we mnie z intensywnością, która nie była już przypadkowym spojrzeniem. Nie była uprzejmością. Nie była niewinna. Widziałem, jak na nią patrzyłaś. Jak na Walerię. I na mnie. Jego głos był niski, skupiony. Czy boisz się tego, co czujesz? To zdanie otworzyło we mnie coś, co starałam się zamknąć od tygodni. Nie było flirtu, nie było dotyku. Ale jego obecność była jak ręka na mojej szyi, jak ciężar, który jednocześnie pragnęłam i którego chciałam się pozbyć. Nie powinnam niczego czuć, wyszeptałam. Luis skinął głową. Nie zaprzeczył. Nie powiedział ani słowa, które mogłoby być pokusą. Tylko to jedno zdanie. Ale czujesz. W tej chwili telefon znów zawibrował. Luis spojrzał na mój kieszeń, jakby wiedział, że to nie Omar. I odszedł bez słowa, zostawiając mnie z prawdami, których nie chciałam mieć. Była to wiadomość od Javiera.
Chcę się z nią dziś zobaczyć, ale boję się, że ją stracę. Nie wiem, co zrobić. Patrzyłam na te słowa długo. A potem, zanim logika zdążyła mnie zatrzymać, odpisałam: powiedz jej prawdę. Ale nie taką, która zaboli, tylko taką, która pozwoli jej zrozumieć. I dopiero gdy wysłałam wiadomość, poczułam, że zrobiłam coś więcej niż udzieliłam rady. Wzięłam udział w ich historii. Stałam się częścią ich intymności. Tak jak Luis stał się częścią mojej. Wieczorem, wracając do domu z pracowni, zobaczyłam Walerię i Javiera na schodach. Kłócili się półszeptem, jakby nie chcieli, żeby sąsiedzi słyszeli, ale też jakby już nie mieli siły dbać o pozory. Waleria płakała. Javier trzymał ją za nadgarstek. Ich oczy zwróciły się na mnie, a w tym spojrzeniu jedno było jasne. Oboje wiedzieli, że ja wiem. Nie podeszłam. Nie pomogłam. Nie uciekłam. Tylko stałam i patrzyłam, aż w pewnym momencie drzwi do mojego mieszkania otworzyły się same. Omar stał w nich, patrząc na całą trójkę. I wtedy powiedział coś, czego się nie spodziewałam. Może powinniśmy wszyscy przestać udawać. Omar stał w drzwiach, patrząc na nas troje jak ktoś, kto nie rozumie dokładnie, co widzi, ale czuje, że to ma znaczenie. W jego głosie nie było złości, tylko zmęczenie. Takie, które nie wynika z pracy czy braku snu, lecz z lat niewypowiedzianych słów. Z życia, które stało się ciszą. Waleria puściła nadgarstek Javiera, wyprostowała się gwałtownie i otarła łzy, jakby chciała udawać, że nic się nie stało. Javier spuścił wzrok, a ja stałam między nimi, czując się jak cienka linia dzieląca dwa światy, które nigdy nie powinny były się zetknąć. Nie powinniśmy tego robić tutaj, powiedział Omar, wskazując na korytarz. Każdy ma coś do przemyślenia. Nie przy sąsiadach. Była w tym tyle rozsądku, że w pierwszej chwili zabolało. Rozsądek bywa okrutniejszy niż gniew. Waleria skinęła głową, Javier też. Oboje zniknęli za drzwiami swojego mieszkania, a ja została przed wejściem do naszego, z Omarem patrzącym na mnie tak, jakby cały świat zawisł na jednym pytaniu, którego nikt nie odważył się zadać. Weszliśmy do środka. Zamknął drzwi. Oparł się o nie plecami, nie po to, żeby mnie zatrzymać, ale żeby mieć oparcie, jak ktoś, kto po raz pierwszy od dawna nie czuje gruntu pod stopami. Co to wszystko znaczy? Zapytał, ale jego głos nie domagał się odpowiedzi. On po prostu chciał wiedzieć, czy ja jeszcze tutaj jestem. Usiadłam przy stole. Moje dłonie wciąż drżały, ale już nie ze strachu, ze świadomości. Cicho, powoli, zbyt spokojnie odpowiedziałam: nie wiem, ale wiem, że czegoś mi brakuje. Od dawna. Nam obojgu.
Omar nie odwrócił wzroku. Było w nim coś nowego. Nie gniew, nie zazdrość, uczciwość. Myślałem, że to tylko okres. Że przejdzie, powiedział, siadając naprzeciwko mnie. Ale to nie mija, prawda? Pokręciłam głową. Nie, bo to nie jest brak miłości. To brak sprawiania, że się czujemy żywi. Te słowa przyszły same, bez przygotowania, prawdziwe jak rana. Omar odetchnął głęboko, jak ktoś, kto wreszcie pozwolił sobie poczuć ból. Czy jest ktoś, kto sprawia, że czujesz się żywa? Zapytał bardzo spokojnie. Nie zaprzeczyłam, ale też nie potwierdziłam. I właśnie dlatego to bolało bardziej. Milczenie bywa najcięższą odpowiedzią. Przez kolejne dni mieszkaliśmy razem jak współlokatorzy z historią, której nie da się wyrzucić. Nie kłóciliśmy się, nie pytaliśmy, nie oskarżaliśmy. Omar zaczął wychodzić wcześniej do pracy. Wracał późno. Ja spędzałam więcej czasu w sklepie. Czasem po zamknięciu tylko siedząc przy stole, udając, że pracuję. Luis kilka razy patrzył na mnie z progu kawiarni. Nie wchodził, nie proponował kawy, nie próbował zagadywać. Może zrozumiał, że pragnienie jest jak ogień, daje ciepło, ale może spalić dom, jeśli nie zna swoich granic. Waleria i Javier mijali mnie czasem na schodach. Nie trzymali się już za ręce. Nie rozmawiali tak głośno. W ich oczach była próba. Ale próba, która nosiła w sobie pytanie, czy miłość może przetrwać to, czego nie było, ale co bolało tak, jakby było. Minął tydzień, potem drugi. W końcu pewnego wieczoru Omar położył na stole dokumenty. Nie patrzył na mnie, kiedy to robił. Ja nie dotykałam papieru, zanim przeczytałam go wzrokiem. Rozdzielność majątkowa. Nie rozwód. Jeszcze nie. Podniósł wzrok. Nie chcę, żebyśmy byli więzieniem. Dla siebie nawzajem. Powiedział. Może musimy oddychać osobno. Żeby zrozumieć, czy chcemy oddychać razem. Nie płakałam. I on też nie. A jednak, kiedy podpisywałam dokument, czułam ból jak rozdzieranie skóry. Nie dlatego, że to był koniec, ale dlatego, że to mogło być początek czegoś uczciwszego. Na stole leżały dwie rzeczy. Dokument i klucz do naszego wspólnego mieszkania. Omar przesunął klucz w moją stronę. Nie musisz się wyprowadzać od razu, ale powinnaś mieć wybór. To było najtrudniejsze w miłości. Dać komuś wolność, kiedy wiesz, że ta wolność może zabrać go od ciebie na zawsze. Tego samego wieczoru poszłam do pracowni. Luis był już po zamknięciu, wycierał stolik w kawiarni. Spojrzał na mnie przez szybę. Nic nie mówił. Ja też nie. Uśmiechnął się lekko, smutno, zrozumiale. I wrócił do pracy. Bo nie każde pragnienie musi stać się czynem. Nie każde uczucie musi stać się historią. Nie każdy impuls musi zniszczyć to, co jeszcze można odbudować. Dziś, kiedy piszę to wszystko, mieszkam sama przez jakiś czas. Puebla wciąż pachnie przyprawami, a moje dłonie wciąż formują glinę.
Nauczyłam się, że bliskość może być zdradą, nawet jeśli nigdy nie dotyka skóry. I że miłość może wrócić tylko wtedy, gdy zacznie być wyborem, a nie nawykiem. Nie wiem, co będzie dalej. Z Omarem, z Walerią i Javierem, ze mną i Luisem. Nie wiem, czy te historie przetrwają, czy odejdą jak ślad po deszczu na chodniku. Ale dziś wiem jedno. Nie powinnam była tego czuć. Ale to się stało. I to uczucie nauczyło mnie tego, czego nie nauczył mnie nikt. Miłość wymaga odwagi. Nie po to, żeby zdobywać, ale żeby pozwolić odejść. Jeśli ta historia w jakiś sposób poruszyła twoje serce, zostaw proszę komentarz i napisz, co o niej myślisz. I oczywiście zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych poruszających opowieści. Twoja subskrypcja jest naprawdę ważna. To dzięki niej mogę dalej tworzyć i dzielić się historiami, które dotykają i inspirują. Każda nowa subskrypcja to ogromne wsparcie i motywacja, by nie przestawać. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i życie Twojej rodziny. Do zobaczenia wkrótce.